Cześć, witajcie w nowym filmie na moim kanale. Tym razem zagramy sobie w Animal Tycoon. Niestety pierwszy filmik z tego budowania zoo się nie zapisał, ale pokażę Wam, co już mam zbudowane i będziemy budować dalej. Zapraszam oczywiście do lajkowania, komentowania i subskrypcji z dzwoneczkiem, żebyście mieli powiadomienia o kolejnych filmach na bieżąco. Także zapraszam, poprowadzę Was po moim zoo. No i mamy wejście. O tak to wygląda pięknie. Tu sobie zbieramy pieniążki na budowę. Tu mamy takie podesty, z których możemy zwierzątka oglądać. Tu mamy akurat, zobaczcie, jakie słodkie żółwie. Tu jest duży. Pewnie jest tata żółw. Dzidziu, znaczy dzidziuś. No powiedzmy nastolatek żółw. A tu mama i malutkie żółwiątko. Zobaczcie, jacy słodcy. Tu to jeszcze nic. Tu mamy dopiero budowa, będzie się toczyć. Niedługo będzie coś tu. W niedługim czasie. Tu mamy garaż, możemy wybudować, to wybudujmy. Jakieś meble. Zatrudnij pracownika. O. I wybudujemy sufit też od razu. Co my tu jeszcze mamy? Światła. O, i mamy wybudowane. Kolejny parking. A la Flintstonowy garaż. A tu mamy... O, jeep! Uuu. No to tu co, posiedzieć sobie możemy, czy co? Nie, to ściema, lipa, nie mogę pojechać. Podpisz. A, że tu jest, aha, rozumiem, parking. No dobrze, no to tu mamy sobie taką kałamarnicę chyba, która sprzedaje frytki i burgery. Tu idziemy taki robot, który pracuje w informacji i jeśli macie pytania, to on wam na wszystko odpowie. Tu mamy tablicę informacyjną. Mam takie przejście, ale tu zobaczcie, co jest za mną, nie? Świniorożce! Widzieliście coś takiego kiedyś? Zobaczcie. Malutki świniorożec. Tu mamy, o, zapomniałem o jajku, że mamy do otwarcia jaja wylęgowe. Wow. To jest w ogóle już, nie wiem, Pegaso, świniorożec, czy jak to nazwać. Wow.
No dobra. Mnie zachwyciły te świniorożce i można sobie je tu tak obejrzeć. Mam taki mostek. Tu mamy zagrodę zebr i żyraf. Takie o zielone. Tu jest jedzonko dla nich, dla zebr. Taki stawik. Tu sobie żyrafka je liście. Tu dalej idziemy, mamy paśniki, picie dla nich, poidła. Kolejna żyrafa i mamy zebry. O, proszę. Tak to tutaj wygląda. To jak widzicie, jest w trakcie wszystko budowy. Bankomat. Wróćmy się trochę. I tutaj mamy strefę jedzonka. Tu mamy towarzyszy, którzy sobie podjadają fryteczki. Tu są akurat mewy, jedzą. Tu jakiś torcik mogą sobie zjeść. I tu mamy tak, marzenie kremowe, w którym sprzedaje bałwanik. Tu głupia soda sprzedaje konik morski. Burgery dużego. Tu taki burgerek sprzedaje, ale szczerze powiedzmy, wyglądem nie zachęca do kupna czegokolwiek tu. A tutaj mamy pizzę od szczurka, czy tam myszki. Poproszę kawałek pizzy, dziękuję. <laughs> Mam takie stoliki do posiedzenia sobie. Tu są toalety, gdyby ktoś potrzebował. O, tu się przyczaja ktoś, o. Kabiny mamy. Tu jest... O Jezu. Właśnie. Czemu to tak nie idzie? No, taki, nie wiem. Toaleta osobna chyba dla pracowników mi się wydaje. Ciężko to się otwiera. Dobra. Tu jest o, też toaletka. Już myślę dla starszych osób albo niepełnosprawnych. O, tu coś se tańczy. Mam kolejne toalety. No i w takim razie to jest właśnie z pierwszego odcinka wszystko wybudowane, który niestety mi się nie zapisał. I jestem cholernie na to zła. Oczywiście mamy do zebrania poszukiwanie skarbów i zebraliśmy już emblemat żółwia, żyrafy, zebry i ptaszka, chyba to był kruk, z tego co pamiętam. Jeszcze mamy pingwina, chyba lwa, słonia i delfina. No i budujemy dowód. Tu jest jakaś ziemia do wybudowania.
Namioty do oglądania, ławki. Czyżby tu były słonie? Bo już słyszę słonie. O, i sobie można siedzieć i oglądać. Tablica informacyjna. Natura. Teraz już musimy wejść do zagrody. Skały. Huśtawka opon? Kto będzie się na huśtawkach bujał? Co to za zwierzę, jak myślicie? Z huśtawkami? Czyż małpy? No to małpy to raczej w takiej klatce bardziej by były. Zobaczmy, co my tu mamy za zwierzę. No jednak słonik. Hej, słoniku. Ty jesteś malutki czy duży? Kolejne zwierzę to pewnie będzie mama słoń. A nie mam pieniążków. Dobra, idziemy. Ojoj. Prawie bym nie wyszła. Dobrze. To odbieranie pieniędzy jest co jakiś czas. Wow. Tu jest pewnie mama i dzidziuś słoń. Drzewa. Czekajcie. Takie drzewka. Co to jest? Korytko do karmienia. O, jakby chciały zjeść. Jakieś zielone listki. Namiot. Tu też nie. Tu pić będą mogły. O. Znowu nie mam pieniążków. Czekajcie. Ja się zastanawiam, po co opony słoniom. No dobra. Idziemy. Czy ja stąd mogę to złapać? Nie, tu musi chyba coś być jeszcze będzie do wybudowania, żebym mogła doskoczyć. Oj, tu głęboko, aż po pasa. Ej, co ci jest? Czemu tu leżysz? Czy ty odpoczywasz? Czy co ci jest? Skały. I nie mamy pieniędzy, ale chyba sobie, mi się wydaje, że odpoczywa sobie w cieniu pod parasolkiem. Hej! Tu mamy zwiedzających, którzy sobie oglądają to, co do tej pory zbudowaliśmy. Kwiatki, pięknie to wygląda.
Więcej drzew. Wieżę. No brakuje, serio. O, na tą skałę musimy wejść, żeby tego słonia wejść, zabrać. O, i mamy zebrane. Brakuje nam pingwina, lwa i delfina. Też będzie pewnie można wejść, o, sobie wyżej obejrzeć z wysokości. No już wolno lecą te hajsy tu. Ale bym chciała jednak tą zagrodę do końca najpierw wybudować i nie zbierać. Znaczy zbierać, żeby to dokończyć i dopiero kolejne. O, słonik sobie je. Tu już mamy wszystko wybudowane. Nie, tam coś jeszcze wyskoczyło. Jajko mamuta. O, będzie też pewnie do wyklucia. Ach, te hajsy. Jajo mamuta. Mamut ze słoniem. W sumie to z jednej rodziny, nie? 20 godzin do wyklucia. Oprócz tego, czy jeszcze coś tu jest? Rozejrzyjmy się z tego jaja. Ale nie, to chyba mamy ukończone. Park. Jakiś park będzie. Ławki, no dobra. Tablica informacyjna, no dobra. Natura. Dobra, może pójdziemy zobaczyć tam dalej. No tu musimy iść prosto i w prawo. Bo tam też było coś do wybudowania. Nie, tu jeszcze. O, tu. Tu są za Robuxy, to nie. A, tu już po 10 tysięcy, no niestety. 5 góry to nie. No dobra, tu są już takie droższe rzeczy. W takim razie idziemy. Oj. Idziemy właśnie tam. Też było coś do... Wow, jak to się nazywa? Zjada te muchy. Wow, świetne.
Tu jest. No dobra. Ławki. O, tu na piknik by można było przejść. Sobie wejść. Ławki. Słupki i lampy. No dobra. Kwiatki, żeby było przyjemniej, no. To na które mnie nie stać. Kosze na śmieci. A tam będzie lew. Tu będzie delfin, a jeszcze pingwina nam brakuje, nie? Pingwin może być gdzieś dalej. Idziemy tu, żeby było wszystko wybudowane, tak jak się należy. Kwiaty i tu też kwiaty. Duże drzewo. Musimy znowu iść po hajs. Dom zabawy. Jeszcze jest za mało. Dobra, pobiegniemy sobie do początku i z powrotem, żeby trochę pieniędzy nam się uzbierało. Raz, dwa, raz, dwa. Dobra, idziemy tędy. Odwiedzimy świniorożce i Pegazo świniorożce. Świniorożca. To jest w sumie Pegazo świniorożec 1. I tu sobie zbierzemy. Tu sobie obejdziemy. Żółwiki. No i żółwiczki. Słodziutkie są. Tu niedługo coś będzie. Jakaś ala recepcja. No, jaka fontanna piękna.
Ale że to jest mój park, to zobaczcie. Pięknie wygląda. Tu jest wejście, tu są żółwiki, tu jest ten parking. Tu będą jakieś posągi czy coś takiego. Tu jest jedzonko, tam są żyrawki, świniorożce i te inne. Z góry to świetnie wygląda, co? 10 koła już mamy. Prawie 20 nawet, bym powiedziała. Słoniczki. No dobra, idziemy budować łaślinki. Co to było? Czemu mi się tak stało? Co to było, ja się pytam. Macie to? Nie ogarniam, co tu się wydarzyło. Tu będzie taki bajkoland dla dzieci. Długo do skoku. Dobra, nie ma, ale musimy iść po pieniądze. Bajkoland, bajkoland. Nie wiem, jak to nazwać. Schody. Ej, patrz. O nie! Kurczę, ciężkie to jest. A tam trzeba wejść do góry, żeby coś zbudować. O właśnie. Jakaś rurka. Co to jest? Most? Nie mam pieniędzy. O no. Mamy jakieś te trampoliny. O, mam delfiny. Jakby była jakaś zjeżdżalnia na zewnątrz. Czemu ja tu jest? Co tam?
Do kupienia nic nie ma. No dobra. Idziemy tą rurką. Jakiś most. Forma. Znowu nie mamy hajsu. Lecimy. Nic nam się nie stało. Widzieliście to? Ale to tylko w grach tak się dzieje. Że się skacze i nic się nie dzieje. Dobra, dokończymy ten Fikoland. I to będzie koniec. O nie! Tego odcinka. No chyba, że jeszcze dużo by zostało, to zaraz przerwiemy. Most. Nie mamy hajsu. Jaki to jest Fikoland? No dobra, w takich Nie, to nie miało być tak. Wyjdziemy tam jeszcze raz. Przepraszam. Nie próbujcie takich rzeczy w domu. Dobra. W takich oto okolicznościach przyrody żegnam się z wami w tym odcinku. Zapraszam do lajkowania, komentowania i subskrypcji z dzwoneczkiem, abyście mieli powiadomienia o kolejnych filmach. Zapraszam serdecznie na kolejny film. Dzięki za oglądanie. Pa!